Witajcie. Dzisiejszym tematem będzie friendzone. Zapraszam. Temat friendzone'u jest szeroki i można rozpatrywać go z różnych stron, dlatego omówienie ich wszystkich w jednym krótkim materiale będzie kłopotliwe. Ale jak zwykle postaram się przedstawić to, co moim zdaniem jest najważniejsze dla zrozumienia tematu. Friendzone, tłumacząc dosłownie, to z angielskiego strefa przyjaciół. To niepożądana w kontekście podrywu sytuacja, w której absztyfikant nie jest postrzegany jako obiekt pożądania. Jeżeli smaliłeś cholewki do jakiejś dziewczyny i trafiłeś do friendzonu, to znaczy, że nie wzbudziłeś pożądania, czyli odpowiednich emocji, zwanych błędnie miłością, i w rezultacie trafiłeś do szufladki nieatrakcyjnego związkowo lub rozpłodowo. Nieatrakcyjny, czyli taki, który nie jest postrzegany jako najlepszy możliwy wybór dla pani. Przypominam, że o atrakcyjności na podstawowym poziomie decyduje gadzi mózg, a nie logiczna kora czołowa. Ta ostatnia ma za zadanie znaleźć akceptowalne wytłumaczenie, racjonalizację odczuwanych emocji. Kryterium postrzegania za atrakcyjnego przez panie na podstawowym, a często podświadomym poziomie, podświadomym, bo przypominam, że dziewczyny często same dokładnie nie wiedzą, jakie to są kryteria i dlatego opisują, że nie ma tego czegoś, sprowadza się do wartości i użyteczności. Prawo Briffault mówi o tym wprost. Czyli absztyfikant albo nie jest wystarczająco zabawny, czym generowałby odpowiednie emocje, których pani chciałaby więcej, albo nie jest wystarczająco przystojny, czym łechtałby jej ego lub wręcz zaniżałby jej wartość w środowisku, albo nie jest wystarczająco zamożny, albo zaradny, albo męski, tak jak na przykład Wokulski w Lalce, i tak dalej, i tak dalej. To, jakich dokładnie kryteriów nie spełnił facet, jest sprawą całkowicie indywidualną i zależną od konkretnej dziewczyny i życiowej fazy, w jakiej jest. Ale pewne jest, że jeżeli trafił do zakładki przyjaciela, to ich nie spełnił, ponieważ w przeciwnym wypadku ona dopuściłaby go do siebie i stworzyliby parę. W przypadku mężczyzn kryteria są proste. Ładna lub brzydka, zrobiłbyś ją lub nie. Dlatego mówi się, że prawdziwego pożądania nie da się udawać. I jest to jak najbardziej prawdziwe w przypadku większości dziewczyn. Zwróć uwagę, dokładnie z tego powodu panie robią sobie sztuczne cycki, makijaże, wydają fortuny na ciuchy, ponieważ chcą być pożądane, żeby przyciągnąć atrakcyjnego w ich mniemaniu faceta. A jaki to facet? Lepszy i silniejszy od nich, wyjaśnia to zjawisko hipergamii. Mogą mówić co chcą, ale widziałem i sprawdziłem za dużo razy, żeby wierzyć, że jest inaczej. Logicznie mogą twierdzić, że jest inaczej, ale biologia jest jaka jest i dopóki pani nie jest tego świadoma, to podlega jej tak samo jak każdy inny nieświadomy człowiek.
Dla przykładu, czy widziałeś kiedykolwiek kobietę, która powiedziałaby: chcę, aby facet leciał na moją inteligencję i wiedzę, dlatego zrobię doktorat z fizyki kwantowej albo inżynierii materiałowej, albo przed randką zamiast malować się godzinami przeczytam kilka wierszy. Nie ma takiej opcji. Łatwiej wydać 15 kafli na cycki, niż poświęcić kilka lub kilkanaście lat na ładowanie głowy informacjami, które w procesie wzbudzania pożądania dla gadziego mózgu są nieistotne. Takie są zasady gry. Świadomi mężczyźni, gracze oraz PUA wiedzą to i dlatego inaczej podchodzą do będących na ostatniej prostej milfów, a inaczej do świeżo upieczonych studentek. Bo co innego jest dla nich ważne. Mają inne logiczne kryteria, ale podstawy biologiczne są niezmienne. Męski facet będzie zawsze atrakcyjny dla kobiety. Koniec, kropka. Takie są zasady gry. Skoro już wiemy, że trafienie do friendzonu to w zasadzie odrzucenie zalotów, powstaje pytanie, dlaczego akurat przyjaciel? Musisz wiedzieć, że sposób komunikowania się kobiet w warstwie językowej jest inny niż mężczyzn. W tym sensie, że kobiece kobiety nie chcą ranić uczuć innych, a dodatkowo pragną pozostać w możliwie jak najlepszej socjalnej komitywie z innymi ludźmi, którzy są w jej kręgu towarzyskim. Z tego powodu, odrzucając zaloty faceta, elegancka kobieta, podkreślam elegancka, zrobi to delikatnie. W taki sposób, że zamiast wejść w intymną relację, zaoferuje swoją przyjaźń i w ten sposób trafia się do zakładki przyjaciela. I tu pojawia się problem, ponieważ friendzone to nie jest to, na czym facetowi zależy. Facet najczęściej chce się z panią poprzytulać i dobrać do bobra, a nie zostać jej przyjacielem. Ta niespełniona chęć, można nawet powiedzieć, że biologiczna i kierowana hormonami potrzeba, będzie generowała napięcie, które jest nieprzyjemne, ponieważ odrzucenie zalotów oznacza, że nici z sypialni. Natomiast egoistyczne, toksyczne kobiety z rozbuchanymi i często nierealnymi oczekiwaniami, które są przekonane o swojej wyjątkowości, mające grono adoratorów, nie będą się na to siliły i najzwyczajniej w świecie oleją cię bez zbędnych ceregieli. Tym bardziej, jeżeli nie będzie to wiązało się z żadnymi konsekwencjami. To oznacza, że dużo łatwiej dostaniesz grubiańską odmowę w zatłoczonym klubie, gdzie laska praktycznie cię nie zna i istnieje nikłe prawdopodobieństwo, że kiedykolwiek jeszcze cię zobaczy, niż gdybyś był mocno związany z ludźmi z jej codziennego środowiska, na przykład z pracy. Żebyś dobrze zrozumiał ten mechanizm odrzucenia, podam ci przykład. Wyobraź sobie, że podbija do ciebie 150-kilogramowa, 160-centymetrowa kobieta i to ona chce wejść z tobą w związek lub przynajmniej zaciągnąć cię do sypialni. Widzisz, że ma przetłuszczone włosy, brzydką cerę i jest cała zasapana, ponieważ męczy ją nawet chodzenie. Będziesz nią podniecony?
Zapewne nie. Również spuścisz ją po brzytwie. Jeżeli będzie miała 80 kg i jakieś widoki na utratę kolejnych kilogramów, czyli w rozsądnej perspektywie podejrzewasz, że może się wylaszczyć, lub jeżeli przez nią możesz mieć dostęp do jej atrakcyjnych koleżanek, o ile takie ma, również zaproponujesz jej przyjaźń, aby nie palić za sobą mostów i aby nie wyjść na prostaka. W takim przypadku to ty zrobisz sobie z niej przyjaciółkę na orbicie. To jest ten sam mechanizm widziany z drugiej strony. Ciekawostką jest, że jeżeli umiesz rozpoznać szczegółowe kryteria, jakimi kieruje się dana dziewczyna i następnie zademonstrować te pożądane cechy, lub jeżeli w naturalny sposób je posiadasz, to bardzo trudno będzie ci wpaść w zakładkę przyjaciela i w zasadzie będziesz musiał się o to dość mocno postarać. Faceci, którzy mają duży wybór, dokładnie tak jak panie, mogą sobie pozwolić na wrzucenie do friendzonu dziewczyn i to z reguły tych brzydkich, co przed chwilą opisałem. Te trochę ładniejsze pukną i dopiero później zostaną przyjaciółmi. Oczywiście przyjaciółmi w cudzysłowiu. Jak to jest z tą przyjaźnią, tłumaczyłem w odcinku numer 47. Podsumowując tą część, jeżeli zostałeś określony jako przyjaciel przez dziewczynę, która podoba ci się i do której robisz podchody, to tłumacząc z kobiecego na zrozumiały dla faceta język, przesłanie brzmi: jesteś fajnym facetem, ale nie pociągasz mnie seksualnie. Z męskiego punktu widzenia friendzone oznacza nici z przyjemności, ale jednocześnie oznacza odrzucenie i dlatego jest takim nieprzyjemnym stanem. Pamiętam przypadek, kiedy sam wylądowałem w tej strefie. To było jeszcze na studiach. Była pewna dziewczyna, fajnie się z nią gadało, była otwarta, miała dodatkowo świdrujące spojrzenie i jakże fajny tyłek. No i spodobała mi się. Zabierałem się do tego jak pies do jeża, czyli dokładnie tak, jak na miłego i nieznającego zasad gry chłopaka przystało. Delikatnie i niezdecydowanie oraz dodatkowo utknąłem w swojej głowie, zamiast zdecydowanie działać. Co spowodowało, że gdy wreszcie zaprosiłem ją na randkę, otrzymałem komunikat zwrotny, który mniej więcej tak zapamiętałem. Ble, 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 jesteś świetnym przyjacielem, ble, ble, ble. Więc nie martw się, chyba nie ma na ziemi faceta, który nie wpadłby do szuflady przyjaciela przynajmniej raz, a zapewne dużo częściej niż jest skłonny przyznać. Musisz wiedzieć, że to, że jakaś dziewczyna wrzuciła cię do zakładki przyjaciela, nie znaczy, że jesteś nic nie wart i że każda tak zrobi. Jeżeli faktycznie każda tak robi, to znaczy, że trzeba zabrać się za siebie i coś poprawić w swoim życiu. Pamiętaj, nic się nie zmieni, dopóki czegoś nie zmienisz.
Teraz idźmy dalej. Dlaczego friendzone jest nieprzyjemny? Gdy już znajdziesz się w nim, zasadnicze powody są dwa. Po pierwsze, to wspomniane wcześniej odrzucenie. Tłumaczyłem, skąd to się bierze w odcinku numer 20, ale po drugie, jest to najczęściej zasługą samego faceta. Idealizując dziewczynę i stawiając ją w swojej głowie na piedestale, automatycznie umniejszasz swoją wartość. Dzieje się to najczęściej nieświadomie, ale się dzieje. Wiem, że jeżeli znajdziesz się w takiej sytuacji pierwszy raz i nie masz jeszcze doświadczenia, to uważasz, że życie traci sens i zdarzyła się największa tragedia pod słońcem. Masz złamane serce i tak dalej. Znam to uczucie, byłem tam, czułem to. Zainwestowałeś emocjonalnie o wiele więcej niż dziewczyna. Wyobraziłeś sobie was trzymających się za ręce o zachodzie słońca nad brzegiem szumiącego morza i wyznających sobie ze łzami radości w oczach dozgonną miłość. Ocknij się, to tak nie działa. Karmiłeś siebie takimi myślami, ponieważ były przyjemne. I w ten sposób wyrobiłeś sobie fałszywe przekonania co do tego, jak będzie wyglądała twoja przyszłość z nią, a życie zweryfikowało to. I dlatego pojawia się nieprzyjemne cierpienie. Klasyczny dysonans poznawczy. Im więcej emocjonalnie zainwestujesz w swoje myśli zamiast w przysłowiowe tu i teraz, tym bardziej się zawiedziesz. Dlatego mówiłem, abyś dawał tyle, ile dostajesz i nie chodziło mi jedynie o aspekty finansowe czy materialne, również te emocjonalne. Zdaję sobie doskonale sprawę, że biologia i hormony, czyli popęd, będą grały przeciwko tobie i będą w takiej sytuacji zakładały ci na nos różowe okulary. Ale mogę powiedzieć z doświadczenia, że z czasem będziesz tego coraz bardziej świadomy i przez to będzie coraz łatwiej. Sytuacja friendzone'u, o ile nie jesteś popularnym aktorem, muzykiem czy innym celebrytą, będzie stawała się coraz bardziej znajoma i przez to mniej będzie cię ruszała na mocy zasady habituacji. Zaakceptujesz i przywykniesz, że takie sytuacje się po prostu zdarzają, a z czasem nauczysz się, że nie jest to też koniec świata. Gdybyś jednak zorientował się, że trafiłeś do zakładki przyjaciela, to najgorsze, naprawdę najgorsze, co możesz zrobić, to logicznie przekonywać i żebrać o miłość. To zazwyczaj przyniesie efekt odwrotny do zamierzonego, ponieważ dziewczyna wcześniej czy później, im bardziej męczący będziesz, uzna cię za namolnego świra i sama urwie z tobą kontakt. Wiem, że w takiej sytuacji będziesz czuł się potraktowany niesprawiedliwie i ona po prostu nie poznała się na tobie, ale pamiętaj, gra jest brutalna i jej celem nie jest twoje szczęście. Przypominam też, że prosząc się o relację, wychodzisz na słabego, a już wiesz, jak hipergamia reaguje na słabość, więc nie tędy droga.
Na starcie muszę cię uprzedzić, że nie znam stuprocentowej metody, która zadziała we wszystkich przypadkach, ponieważ zdarzają się sytuacje, że jeżeli dziewczyna ma w zanadrzu innego chłopaka, który spełnia jej kryteria, to po prostu będziesz musiał stać się lepszym niż on, a to przenosi grę na inny obszar, czasem niemożliwy do natychmiastowego przeskoczenia, dlatego musisz wiedzieć. Niemniej, znając zasady gry, można zwiększyć swoje szanse. Pierwszą rzeczą, którą trzeba zrozumieć, jest to, że do friendzone'u wstawiłeś się sam, poprzez swój mindset. Może to brzmieć trochę szorstko, ale musisz wiedzieć, że głównym powodem, dla którego czujesz się źle, jest właśnie to, że w pewnym sensie sam się tam umieściłeś. Wspomniałem przed chwilą, że głównym powodem zostawania jedynie przyjacielem jest postawienie dziewczyny na piedestał i to jest również powód, dla którego każdy, kto tak zrobi, będzie czuł się źle. Pozwoliłeś, aby fantazja o rzeczywistości przysłoniła teraźniejszość, to co faktycznie jest. Gdybyś tego nie zrobił, a zamiast tego reagował na to, co jest, gwarantuję ci, że nie odczuwałbyś frustracji z tego powodu. Wiedząc to, czas na dobrą wiadomość. Ty mentalnie postawiłeś dziewczynę na piedestale i też ty możesz to zmienić. Na początku oczywiście będzie trudno, ale sprawa nie jest beznadziejna. Trzeba zmienić nastawienie, przekonania, sposób myślenia. Nie musisz tkwić w takim zawieszeniu. Możliwe jest, że wyjdziesz z zakładki przyjaciela bez upragnionej dziewczyny, ale naprawdę nie musisz tkwić w pozornej beznadziei. Chociaż z drugiej strony niekiedy to właśnie uczucie beznadziei jest dobrym motywatorem do zmian, do tego, aby ruszyć do przodu i stać się lepszym, a przez to bardziej atrakcyjnym dla kobiet. Stoi za tym wszystkim egoistyczny cel spełnienia swoich pragnień, ale cóż, tak to działa. Patrząc na sytuację z pewnej perspektywy, sam wstawiłeś się do zakładki przyjaciela, ponieważ grałeś bezpiecznie. Ukrywałeś swoje prawdziwe matrymonialne zamiary. Nie eskalowałeś, nie podkręcałeś atmosfery w sposób seksualny, ponieważ byłeś nice guy, a też bałeś się odrzucenia. To najczęstszy scenariusz. Nie myślałeś przypadkiem, że jeżeli będziesz przymilał się do obiektu swoich westchnień, to ona właśnie odwzajemni twoje zaloty, tak jak w komediach romantycznych? W rezultacie przymilania się dziewczyna oceniła cię jako swoją przyjaciółkę, a nie jako gościa, z którym chce intymności. Polecam przeanalizować swoje zachowanie, a mając wiedzę, poszukaj momentów, w których popełniłeś ten błąd. Momentów, w których zawahałeś się, momentów, w których szczerze chciałeś zrobić coś więcej, na przykład pocałować dziewczynę, ale pomyślałeś, że to nie wypada.
Nie musisz od razu rzucać się do gardła i lecieć z nią w ślimaka, ale jeżeli na przykład powiesz w takiej sytuacji do dziewczyny coś w stylu ależ mam ochotę cię pocałować, to nawet jeżeli ona powie, że no co ty, przecież jesteśmy kumplami, to zasiejesz tym samym ziarno. Okażesz przez działanie, że chcesz czegoś więcej niż przyjaciółki. Oczywiście jest ryzyko, że cię odrzuci, jeżeli popełnisz inne błędy w procesie uwodzenia, ale już będzie wiedziała, że chcesz czegoś więcej. W tym sensie prawda cię wyzwoli, bo jeżeli powiesz jej w odpowiednim momencie, że masz wielką chęć ją pocałować, to mogą zdarzyć się tylko dwie rzeczy. Najlepsza, czyli ona też da ci znać, że ma na to ochotę, wtedy jesteś w domu, lub najgorsza, czyli taka, że da ci znać, że nie ma na to ochoty i poczujesz zawód lub odrzucenie. W każdym przypadku nie będziesz trzymał tego w sobie, a to trochę oczyści sytuację, w jedną albo w drugą stronę, ale nie będziesz robił sobie w głowie filmów.
Widzisz świat, jakim jest, czy robisz sobie w głowie filmy? Nie mi to oceniać, niech to robią inni.
Sprawdź sam, jak taka odrobina szczerości będzie dla ciebie oczyszczająca, ponieważ będziesz musiał zdobyć się na odwagę bycia odrzuconym. To będzie w pewnym sensie pozytywne dla ciebie. Jeżeli zrobiłeś eksperyment, który zaproponowałem w odcinku numer 44, to zauważysz, że to jest to samo uczucie. Kolejny element wychodzenia z zakładki przyjaciela będzie nieintuicyjny, ponieważ trzeba trochę odpuścić, aby nie przedobrzyć. Trzeba postawić siebie na piedestale i ten okres odpuszczenia poświęcić na rozwój, na stanie się atrakcyjnym. Przypominam, że niebycie potrzebującym to też jest jeden z elementów atrakcyjności. Wiesz, co pociąga kobiety na podstawowym poziomie, więc do wyboru będziesz miał poprawę wyglądu, statusu lub umiejętności interpersonalnych, swojej postawy, nastawienia, przekonań, pewności siebie. Zestaw tych ostatnich nazywa się inner game, grą wewnętrzną. Gdy zmienisz swój najczęściej białorycerski stosunek do pań, nie pozostanie to niezauważone. Oczywiście nie gwarantuje to sukcesu, bo podryw to najczęściej nie jest równanie z jedną niewiadomą, a mindset to tylko jeden z elementów, ale zaryzykuję, że w niektórych przypadkach zupełnie wystarczający. Słowem, zacznij się rozwijać w każdej sferze, nie tylko relacyjnej. Przyniesie ci to korzyści. Opowiadam to w sposób ogólny, ale sam będziesz musiał ocenić, jakie elementy w twoim życiu chcesz poprawić, ponieważ u każdego może być to coś innego, ale podstawy są zawsze takie same. Wygląd, kasa, pewność siebie w dowolnej kolejności.
Gdy to poprawisz, będziesz musiał zacząć działać, podejmować ryzyko bycia odrzuconym. Ba, będziesz odrzucany. Grając bezpiecznie, co prawda minimalizujesz ryzyko, ale też minimalizujesz swoją szansę. Kobiety lubią facetów z wizją i uparcie dążących do celu. Aby osiągnąć cel, nieraz trzeba będzie podjąć ryzyko i tutaj koło się zamyka. Takie są zasady gry. Przełamywanie swoich ograniczeń, w tym lęku, to oznaka poczucia własnej wartości, a zdrowe poczucie własnej wartości jest po prostu atrakcyjne. Zbuduj je, a sytuacja na pewno się poprawi. Nie oznacza to, że znikną wszystkie twoje kłopoty, bo nie znikną, ale będzie lepiej i łatwiej. Pewność siebie pomoże przechodzić gówno testy, a gdy będziesz prawdziwie znał i rozumiał swoją wartość, nawet odrzucenie nie będzie dla ciebie niczym nadzwyczajnym. Ale do tego niezbędny jest właśnie odpowiedni mindset. W skrócie, działanie pomimo strachu. Wtedy doświadczenie z czasem samo przyjdzie. Dziewczyna naprawdę nie gryzie, chyba że ją o to poprosisz. A najgorsze, co może się stać na etapie podrywu, to może powiedzieć ci spadaj gościu albo mam chłopaka. Tak czy owak, masz jasną sytuację i możesz iść dalej, a nie wkręcać się w swoje projekcje. Nieotrzymywanie tego, czego chcemy, jest częścią życia i tylko małe dzieci lub narcyzi nie są w stanie tego zrozumieć. W ostatniej części skupię się nad jednym taktycznym manewrem do wyjścia z friendzonu. Kobiety są hipergamiczne. Szukają najlepszego możliwego samca, na jakiego je stać i który jest w ich zasięgu. Tutaj z pomocą przychodzi nam zasada dowodu społecznego. Jeżeli chcesz stać się na powrót potencjalnie atrakcyjnym, to musisz sprawić, aby interesowały się tobą inne dziewczyny. Idealną sytuacją jest, żeby zainteresowała się tobą bardziej atrakcyjna koleżanka. Wtedy do gry wchodzi biologia. Odrobina zazdrości, ale przede wszystkim lęk przed utratą. Zasada dowodu społecznego powoduje, że w głowie kobiety najczęściej pojawi się niepewność pod tytułem: jeżeli interesuje się nim atrakcyjna dziewczyna lub wręcz jest z nim, to być może jest w nim coś, czego nie widziałam. Tamta druga to przecież też kobieta, więc coś w nim musi być. Wiemy, że hipergamia szuka najlepszego dostępnego kandydata. To jej jedyne zadanie, a więc takim zagraniem dajemy jej nie lada orzech do zgryzienia. A wtedy chomik w tym kołowrotku zaczyna biegać szybko. Panie oczywiście powiedzą, że to nieetyczne i podłe i manipulacyjne. I wcale tak nie jest, ale przypominam tylko, że faceci tego nie wymyślili, a jedynie zaobserwowali. Zresztą na niektórych kobiecych forach czy kanałach takie rady są wprost artykułowane.
To trik podpatrzony od pań, które z powodzeniem stosują go na niczego nieświadomych facetach. W pewnym sensie wzbudza ciekawość i zazdrość oraz oddziaływuje na podświadomym poziomie, tak jak pokazywanie dekoltu facetowi, więc ucz się od najlepszych. Zastosowanie tego manewru będzie wymagało od ciebie znajomości zasad gry, ponieważ będziesz musiał poderwać lub przynajmniej zainteresować sobą atrakcyjniejszą dziewczynę, a wtedy może się okazać, że ta pierwsza już nie będzie cię interesowała, bo masz ładniejszą. Taki paradoks. Zawsze pożądamy bardziej czegoś, czego nie możemy mieć. Podsumowując, friendzone to sytuacja, w którą sam się wsadziłeś swoimi myślami i stawianiem najczęściej obcej osoby na piedestał. Jeżeli nie jesteś wobec siebie szczery i odważny, karmisz się iluzją zamiast faktami, to masz jak największą szansę znaleźć się w tej pozycji. Jeżeli natomiast nie przeinwestujesz emocjonalnie w początkowej fazie znajomości, jeżeli podejdziesz do dziewczyny z ciekawością, na zasadzie ciekawe co z tego wyniknie, sprawdźmy, to nawet gdy przekonasz się, że nici, to nie będziesz się tym katował. Na zasadzie ja ją tak kocham, a ona mnie nie chce. Nie kochasz jej, tylko chcesz ją wydymić, spełnić swój program biologiczny. Faza zakochania mija po kilku do kilkunastu miesięcy, ponieważ hormony opadają. Tak działa natura. Gdybyś chciał ją kochać, możesz to zrobić na odległość, bo miłość to uczucie, które masz w sobie, ale może też posłużyć jako wygodna racjonalizacja. Tak naprawdę chcesz przyjemności, a gdy jej nie dostaniesz, to czujesz się źle. To właśnie cała tajemnica nieprzyjemności friendzonu i zostania przyjacielem. Niespełnione oczekiwania. Nie miej oczekiwań, to nie będzie rozczarowania. Oczekiwania zamień na ciekawość, a zobaczysz, co się zmieni. Jeżeli materiał był ciekawy i pomocny, to zalajkuj i udostępnij dla zasięgu. Przypominam także o dostępności na innych platformach, na przykład w formie podcastu na Spotify'u. Linki znajdziesz w opisach. Ciąg dalszy nastąpi.